Środowe popołudnie w siedzibie Hiszpańskiej Federacji Piłkarskiej Real Federación Española de Futbol przyniosło ogromne emocje, odbyło się bowiem losowanie półfinałów Pucharu Króla. W najlepszej czwórce znalazły się największe kluby La Liga, FC Barcelona, Real Madryt, Atletico Madryt oraz Real Sociedad. To oznaczało jedno: los mógł połączyć rywali w El Clasico, derby Madrytu lub starcie Dumy Katalonii z ekipą Diego Simeone. Teraz wszystko stało się jasne. Ćwierćfinały, rozegrane między 4 a 6 lutego, nie pozostawiły złudzeń. Barcelona i Atletico rozbiły rywali, wygrywając swoje mecze po 5,0 odpowiednio z Walencją i Getafe. Real Sociedad pokonał Osasunę 2,0, a Real Madryt po trudnym starciu z Leganes wygrał 3,2. W ten sposób wielka trójka hiszpańskiego futbolu oraz ekipa z San Sebastian zameldowały się w półfinale. Losowanie odbyło się o godzinie 13:00 w sali imienia Luisa Aragonesa. Fani czekali z niecierpliwością, bo nie było żadnych ograniczeń, każdy mógł trafić na każdego. Kibice zastanawiali się, czy zobaczymy podwójną dawkę El Clasico, derby Madrytu, czy też starcie Barcelony z Atletico. Dlaczego podwójną? W przeciwieństwie do wcześniejszych rund, półfinały Copa del Rey rozgrywane są w formie dwumeczów. Gospodarzem rewanżu zostaje drugi z wylosowanych zespołów. Ostatecznie los skojarzył Barcelonę z Atletico Madryt, a Real Sociedad zmierzy się z Realem Madryt. Pierwsze mecze odbędą się na Montjuic oraz Anoecie w dniach 25 i 27 lutego, a rewanże 1-3 kwietnia na Estadio Metropolitano i Santiago Bernabeu. Wielki finał zaplanowano na 26 kwietnia na Estadio La Cartuja w Sewilli. Samo losowanie rozpoczęło się z blisko 30-minutowym opóźnieniem, ponieważ poprzedziły je rozmowy z Bojanem Krkiciem, Kołuk oraz losującymi Xabim Prieto i Predragiem Mijatoviciem. Dodatkową atrakcją był występ iluzjonisty, który dodał ceremonii nieco magii. Pary półfinałowe Copa del Rey, FC Barcelona Atletico Madryt Real Sociedad Real Madryt. Teraz wszystko w rękach piłkarzy. Fani mogą szykować się na 2 miesiące wielkich emocji.